Aurelia Sobczak, portal W W L dwadzieścia cztery. Najważniejsze informacje powiatu wołomińskiego. Witam Państwa serdecznie. Gościem w moim studiu jest dzisiaj starosta wołomiński, pan Adam Lubiak.
Dzień dobry, pani redaktor, witam serdecznie wszystkich.
Panie starosto, spotykamy się w bardzo ważnym momencie dla pana, jak również dla ca-, całego regionu, dlatego że mija rok od objęcia, e, przez pana starostwa, e, wołomińskiego. I proszę mi teraz powiedzieć w tym ważnym momencie o tym, co się panu udało, e, czego może panu jeszcze brakuje i jakie są plany na przyszłość. Ale zacznijmy od tych spektakularnych, dobrych wydarzeń.
No, wydarzyło się naprawdę przez ten rok czasu wiele dobrego dla powiatu wołomińskiego. Myślę, że takim najbardziej istotnym faktem to jest to, że pozyskaliśmy bardzo duże środki, jeśli chodzi o modernizację dróg.
Mhm.
Zostały podjęte decyzje i złożone wnioski również o modernizację, rozbudowę i budowę szpitala powiatowego w Wołominie. Jesteśmy po mm, ogłoszonym przetargu w pierwotnym wykonaniu na tą inwestycję. Natomiast pozostaje kwestia jeszcze pozyskania środków zewnętrznych, tak, bo to jest jakby dla nas bardzo istotne. Kosztowna inwestycja blisko pięćdziesiąt milionów złotych w tej perspektywie tego zarządu. Dlatego też szukamy takich dofinansowań. Jeśli chodzi o modernizację i budowę dróg, udało nam się w grudniu zrobić wówczas nowelizację budżetu i takie ulice jak Wileńska w Wołominie, ulica Stulecia w Zagościńcu, ulica Matarewicza w Osowie, aż do Ręczaj Polskich. One zostały wpisane do budżetu, zostały rozpisane przetargi, wyłonieni wykonawcy, pozyskane środki w osiemdziesięciu procentach i kwota ponad czterdzieści siedem milionów złotych wpłynie do budżetu powiatu wołomińskiego.
No dobrze, jeżeli mówimy o drogach, wiąże się to z wygodą, bo wszyscy lubimy dotrzeć do miejsca bezpiecznie i wygodnie.
Więc to są...
No a tutaj pojawia się drugie słowo, bezpieczeństwo. Jeżeli chodzi o to bezpieczeństwo związane z drogami, wiem również, że powstało wiele tak zwanych bezpiecznych przejść, przejść dla pieszych.
Tak, Zarząd Powiatu Wołomińskiego na początku swojej kadencji założyliśmy, że doświetlimy trzydzieści nowych przejść na drogach powiatowych. Wybraliśmy lokalizacje najbardziej niebezpieczne, to znaczy te, które są położone przy szkołach
Mhm.
Na terenie całego powiatu wołomińskiego, nie tylko w Wołominie, ale to, są, to jest również, tak, to jest i Radzymin, i Tłuszcz, i mniejsze miejscowości, i Jadów, i Poświętne.
Czyli zadbał pan o bezpieczeństwo tych najmłodszych w regionie.
Więc jakby staramy się te środki równomiernie dzielić poprzez wszystkich włodarzy powiatu.
Co pewnie nie jest łatwe, nie jest proste.
No nie jest łatwe, bo, bo potrzeb jest bardzo wiele.
Tak, tak.
No i także tak to wygląda.
No dobrze, od razu od bezpieczeństwa możemy przejść do zdrowia, bo dużo rzeczy też wydarzyło się w szpitalu powiatowym w Wołominie.
Mhm. Dużo się wydarzyło, a jeszcze więcej się wydarzy, dlatego że mam informację już potwierdzoną, to już mogę się podzielić z Państwem.
Mhm.
Uzyskaliśmy dofinansowanie w blisko dwa miliony złotych na szpital i z tej dotacji aktualnie realizowana jest wymiana obydwu wind, modernizacja klatki schodowej i zakup sprzętu tego najbardziej potrzebnego dla szpitala. Więc jakby
No to jest bardzo ważne dla nas wszystkich, dlatego że hmm, albo my, albo nasi bliscy, bliscy zawsze jest taki moment, że korzystamy z pomocy szpitala i myślę sobie też, że szpital jest takim miejscem, gdzie to jest, te pieniądze są niezbędne i ciągle czegoś będzie brakowało.
potrzeby są.
No dobrze, a jeszcze z takich spektakularnych wydarzeń, to tutaj sobie wypisałam, że duży, duża zmiana w Domu Pomocy Społecznej w Zielonce.
Przepiękny obiekt.
Ja nie widziałam <laughs> jeszcze, ale po pana uśmiechu widzę, że
Ja w lutym, w lutym, tuż po objęciu stanowiska w listopadzie, dokładnie dwudziestego drugiego listopada, po wybraniu na, na, na starostę w, w powiecie, w lutym pojechałem zwiedzić, zobaczyć ten obiekt i jakby zauroczyłem się tym miejscem, jak również historią tego miejsca. Przepiękny, historyczny obiekt z tysiąc dziewięćset drugiego roku, znanego polskiego architekta Stefana Schillera, wybitnej osobistości. Tam mamy oprócz tego historię związaną z mieszkańcami powiatu, z Zielonką, dawny dom dla nauczycielek emerytowanych, które tam mieszkały. Od dwudziestego roku poprzez drugą wojnę światową to miejsce jakby jest aktywne, jeśli chodzi o przestrzeń tutaj powiatu
tchnie duchem przeszłości i tożsamości regionu.
i tchnie duchem przeszłości, ale również tak jest. I, i, i do dnia dzisiejszego można spotkać osoby, które z wielką pasją opowiadają, jak tam było. I co właśnie z tym miejscem? Chcemy, aby to miejsce było otwarte dla mieszkańców. Zresztą pani dyrektor jest osobą otwartą i ona jakby tych mieszkańców bardzo chętnie na co dzień przyjmuje, ale chcemy dla tych mieszkańców przygotować jakąś ofertę, tak aby ten czas spędzony w tym miejscu był jeszcze bardziej ciekawy. I mamy w planach, tak, oczywiście.
I żeby ludzie, tak, żeby ludzie się jednoczyli, prawda? Nie tylko przez internet, nie tylko gdzieś tam w przestrzeni, w eterze, ale żeby właśnie tak twarzą w twarz, oko w oko, uśmiech w uśmiech.
Tak jest. Dlatego też w tym roku teren został gruntownie uporządkowany, został oczyszczony staw, który jest, to jest ponad cztery hektary ziemi które trzeba zagospodarować. Pozyskaliśmy środki z różnych programów rządowych, między innymi z Ministerstwa Sportu na aktywną taką ścieżkę edukacyjną, aktywną ścieżkę, jeśli chodzi o strefę aktywności dla mieszkańców, ścieżka Nordic Walkingowa wokół tego stawu, a na wiosnę tuż przed budynkiem będziemy budowali tężnię ogólnie dostępną dla wszystkich mieszkańców.
Czyli taka strefa dla romantyków, żeby posiedzieć w ławce, porozkoszować się pięknym, a tacy mają bardziej sportową naturę, tak. Żeby również zadbać o...
Integracja mieszkańców przede wszystkim, dlatego że mamy swoich pensjonariuszy, którzy po prostu tam mieszkają. Z drugiej strony przychodzą mieszkańcy też, którzy wspólnie się uzupełniają w swoich rozmowach i w wspólnym spędzaniu czasu, ale również też jest, są dzieci i młodzież, która towarzyszy też tym osobom, więc chcemy, aby każdy znalazł coś dla siebie. I również szkoły nasze, które mamy, i podstawowe, i szkoły, e, które są pod opieką powiatu, czyli szkoły średnie, licea, więc młodzież będzie mogła przychodzić, zwiedzać, poznawać to miejsce, uczyć się tej historii właśnie z tym miejscem związanej, więc ciekawe.
To, o czym Pan mówi, to jest dla mnie bardzo cenne. To jest to, co ja, jako osoba, jako Aurelia Sobczak lubię najbardziej, że łączy się pokolenia. Że młodzi mogą się uczyć od starszych i w ten sposób poznawać swój region, historię i kulturę.
Mhm.
Dobrze, ale tutaj jeszcze ym, <clears throat> wiem, że ma coś wydarzyć się bardzo ważnego w Kobyłce.
Tak. Szanowni Państwo, to jest dobra informacja. Otóż w wyniku pozyskanych środków na drogi, e, które udało nam się pozyskać, e, w sposób taki mm, wcześniej nieplanowany, e, zakupiliśmy dwie nieruchomości w Kobyłce. E, to jest powierzchnia siedem tysięcy metrów kwadratowych, e, położona w bliskiej odległości od stacji P K P w Kobyłce i trasy sześćset trzydzieści cztery.
Czyli dobry dojazd.
Dobry dojazd. Na tych nieruchomościach znajdują się już zabudowania, które będziemy chcieli zmodernizować, rozbudować i dostosować dla osób niepełnosprawnych.
Mhm.
Złożyliśmy wniosek do rządowego programu, aby powstało w tym miejscu Centrum Opiekuńczo-Mieszkalne dla osób niepełnosprawnych, to znaczy z możliwością rehabilitacji, nawet y, zamieszkania z pobytem do sześciu miesięcy dla takich osób, które będą potrzebowały y, takiej właśnie rehabilitacji czy też y, opieki.
To też bardzo, <clears throat> bardzo ważny i doniosły projekt. To ja nie byłabym sobą, gdybym jeszcze pana nie zapytała jako człowiek kultury o kulturę, o te działania w powiecie, kulturalne wydarzenia, najbardziej spektakularne to, co się panu udało wprowadzić, zaszczepić na tych ziemiach.
Mhm. Myślę, że w ciągu tego roku e, wydarzeniem, które dotychczas nie, nie, nie było jakby obecne na terenie powiatu, a już jest jakby z, no, powiedzmy zreaktywowane, można powiedzieć, bo historia jakby Pałacu w Chrzęsnem i jakby jest znana już wszystkim, ale to Skrzydła Chwały, czyli wydarzenie dwudniowe, gdzie przenosimy się właśnie w tą epokę, z której wywodzi się sam pałac i historia tego miejsca. Realizowaliśmy w czerwcu tak zwany Dzień Dziecka, no, ja tak nazywam Dzień Dziecka, ale to był, to był taki dzień dla mieszkańców, dla wszystkich, wszyscy jesteśmy dziećmi.
Mhm. No, wszyscy jesteśmy dziećmi. No, nie znaczy, że my dorośli nie jesteśmy dziećmi. Jesteśmy.
Oczywiście, że tak, dlatego też każdy mógł znaleźć dla siebie coś, coś fajnego.
<laughs>
Mamy również w planach to, aby właśnie Zielonka i D P S w Zielonce także z kulturą miał wiele związane, bo będziemy chcieli właśnie poprzez organizowanie wycieczek, poprzez oprowadzanie mieszkańców i opowiadanie o tym miejscu, także organizowali różnego rodzaju koncerty, ponieważ pozyskaliśmy w nasze zasoby orkiestrę powiatu wołomińskiego, orkiestrę dętą, która ma swoimi wykonaniami uświetniać jakby też czas i wypełniać tą przestrzeń, być wizytówką powiatu, jeśli chodzi o taką kulturę właśnie wysoką.
Mhm. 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 O. Być wizytówką, tak? Powiatu. Mhm.
Także troszkę się też na tej niszy jakby też zadziało.
To bardzo dobrze, bardzo dobrze. Ja się z tego cieszę, zawsze się cieszę, jeżeli są wydarzenia kulturalne, bo wiem, że one budują też jedność między mieszkańcami, że to jest coś, co spala region. Ale teraz jakbym miała się jeszcze jako mieszkanka i sercem i duszą wołominianka, regionalistka, zapytać pana, co dla pana jako włodarza tego regionu jest największą siłą naszej małej ojczyzny?
Mhm.
Co jest takiego?
Bez wątpienia potencjał ludzki, tak? Czyli e, mieszkańcy, którzy e, są związani z tą ziemią, którzy e, mają i pamiętają też historię tego miejsca i będziemy starali się, aby włączyć właśnie ten potencjał w uroczystości stulecia obchodów bitwy tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, która przed nami, która, która, która niedługo.
Mhm. A, bo to już całkiem, tak, niedługo tak naprawdę.
Dlatego też planujemy, aby w Osowie w tym roku odbyła się rekonstrukcja przy dużo większej ilości rekonstruktorów niż dotychczas. Planujemy włączyć to właśnie lokalne środowiska, aby też uczestniczyły, jak również mieszkańców. I jest taka niespodzianka, którą planujemy wspólnie też z gminą Radzymin. To byłaby nowość, bo połączyliśmy byśmy w końcu uroczystości zarówno w Osowie, jak i w Radzyminie.
Aha, bo to zawsze
Czyli tak.
one odbywały się najczęściej tego samego dnia, ale w dwóch różnych miejscach, a teraz jest taka idea, żeby scalić.
Mhm. Jest idea, aby to były dwa dni i aby piętnasty to był Osów, a szesnasty Radzymin, a oprócz tego normalnie, tak jak dotychczas, te mniejsze uroczystości, które, które są.
Aha, rozumiem. Mhm.
Więc tak naprawdę rozpoczęlibyśmy już czternastego w Osowie, bo zawsze wieczorem o dwudziestej pierwszej jest modlitwa przy krzyżu księdza, prawda, Skrupki i tutaj następnie piętnasty rekonstrukcja poprzez do szesnastego i szesnasty to byłby Radzymin, wtedy do Niech pan
Zobaczy, panie starosto, jak wygląda życie. Podsumowaliśmy ten rok, staraliśmy się podsumować, bo to jest drobiazg, dro, namiastka tego, co się wydarzyło.
tak.
No ale tak to w życiu jest, że my wybiegamy w przyszłość <laughs> i już się znaleźliśmy w roku tysiąc, yy, dwa tysiące dwudziestym.
No dwa tysiące dwudziestym.
Tak, dwa tysiące, tak.
No, za chwilę dwa tysiące dwudziesty rok, więc jakby, no mi ten rok strasznie szybko zleciał, więc jakby pracowicie naprawdę, ale cieszę się, bo dużo nam się udało zrobić i za chwilę mieszkańcy powiatu będą mogli zauważyć te zmiany tak na co dzień na swoim podwórzu.
No dobrze, bardzo dziękuję za rozmowę. W takim razie życzę również pracowitego przyszłego roku i kolejnych, bo pana pracowitość, pana działanie wiąże się z wygodą dla nas, mieszkańców.
Dziękuję.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Moim gościem był starosta wołomiński, pan Adam Lubiak.
Dziękuję Państwu.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.